Pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny tydzień, poniedziałek. Wstajemy na chwałę Bożą. Życzę każdemu z Was, żebyście mieli serce pełne radości, patrzyli dużo w górę i wszystko chcemy robić z Panem Jezusem. Dzisiaj Ewangelia mówi o bogatym młodzieńcu. Jest pytany Pan Jezus: nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus odpowiada: zachowuj przykazania. Kochani, zachowując przykazania, kochamy Pana Jezusa. To jest pierwszy stopień miłości. O tym mówi święty Ignacy z Loyoli. Pierwszy stopień miłości do Boga jest zachowywać przykazania. Potem jest coś więcej, to jest nie wszystko. Ale zachowując przykazania, wyrażamy miłość do Boga. Potem jest kwestia też, żeby unikać grzechów lekkich i w końcu jest, żeby pragnąć tego wszystkiego, co nas zbliża do Jezusa. Już nie przykazania, ale żeby pragnąć jedności i w cierpieniu z Chrystusem, i współodczuwaniu bólu z Nim, zapieraniu się samego siebie. To wszystko jest miłość do Jezusa. Ale dzisiaj popatrzmy na to, że ja zachowując przykazania, opiekując się rodzicami, którzy chorują, idąc do kościoła w święta i w niedzielę, to, że nie ukradnę, to, że nie będę pożądał czyjejś rzeczy, ja w ten sposób kocham. To jest wyrażenie miłości. Tak jak wyrażasz miłość, podając herbatę żonie, mówiąc jej dobre słowo, tak wobec Boga. To jest wyrażenie miłości. Zachęcam, żebyśmy o tym dzisiaj pomyśleli. Coś, co jest nam z reguły obce. Po prostu mówimy zachowywać przykazania, a nie, że to jest kochanie Boga. A jest. Niech ta refleksja jakoś nam dzisiaj posłuży. Może w komentarzu na ten temat się też wypowiecie, do czego Was bardzo zachęcam. Tymczasem kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i chcę Was zaprosić do modlitwy teledyskiem Dzień mam dobry. Tutaj można kliknąć. Niech ten dzień obfituje w łaskę Bożą. Trzymajcie się z Panem Bogiem.